Come on! Come on, motherfucker! Come on, motherfuckers, come on!
Mieliśmy to wszystko robić jutro, ale dostałem wiadomość od osobnika o pseudonimie, pseudonimie Bartolo Longo. Ponoć jest dobrym mechanikiem i mówi: pój, zrobię ci tą chłodniczkę oleju, damy inny olej i będziemy działać. To ja od razu wtedy zobaczę sobie, co z tą pierdoloną przetwornicą jest. No, działamy. Te kolorowe lampki, które widzieliście, to były Chinole W pięć W, na pilota zmieniane, ale normalnie miały jeździć na białych, tylko jakbym na zlotach gdzieś był sobie załączać po prostu czerwone czy fioletowe. No ale one nawet białe świeciły na niebiesko, dlatego ten pilot reagował jak pizda ostatnio, więc dałem już normalne postojówki. No tak to wróciła do pierwotnego czerwonego podświetlenia grilla, ale takiego mniej intensywnego. Zderzak będziemy też ściągali w poniedziałek, żeby puścić ten dolocik. Dolot będzie dziewięćdziesiątka z nierdzewki na duży stożek i w poniedziałek też od razu montujemy glaspaki z X-Pipe'em. A tu się sprawdza ciśnienie oleju fizycznie, a tutaj dbam o nawodnienie. Olej opałowy, biodegradowalny. Proszę, proszę, a tak, żeby praca lepiej szła. O, oficjalne wręczenie. Kurwa. Już mogłem sobie ograć, jaka to woda jest. pięć W dwadzieścia jebany.
No weźmiesz sobie kurwa ten kubeczek jakiś jednorazowy i zaraz polejesz.
pięć W, naprawdę.
Uważaj na główkę, skarbie. Na, na główkę. Petro Kanada pięć W dwadzieścia.
Jeba antyreklama.
Pierdolę. Masakra, woda w chuj.
No.
Nie zgadzają nam się odczyty temperatury oleju tam z temperaturą oleju na Ewiku. osiemdziesiąt sześć stopni, jeden jeden bara, jeden dwanaście. No to byłoby nawet ładnie. Ale coś wyczuwam, że to chyba pompa oleju będzie do zmiany.
Czyli według mnie jest dobrze. Nie wiem.
Nie, okej jest. No wygląda, jakby było okej, no. sto sześć, no idzie do góry, no.
O, a wiesz, w czym jeszcze jest rzecz? Rzecz jest taka, że trzeba wiedzieć, jaka jest kurwa górna granica, bo nie możesz też yy, to, że będziesz miał kurwa cztery atmosfery smarowania, to nie znaczy, że to będzie dobre.
A czyli tak jest lepiej, bo on przy tym wskaźniku, czyli dziewięćdziesiąt pięć stopni na tym, pokazywał zero siedem. Mało pokazywał, teraz jest lepiej na tym. Dobra, dopierdolimy tą chłodniczkę i chuj. Dobra, wyłączamy M D S, bo okazało się, że był załączony, a przy oleju pięć W, znaczy zero W czterdzieści M D S nie ma racji bytu, więc mm, wypierdalamy go po prostu. No i jak widzicie, dwie różne barwy. Tu jest pięć tysięcy, tu jest sześć tysięcy. E, no ale już musiałem kombinować. E, sprawdzałem żarniki i póki co tutaj jest Amio. Ona świeciła wczoraj długo, po czym znów zaczęła mrugać. Z tym, że wcześniej to ta lampa odpierdalała, a nie ta. I teraz tak. Mam trzy różne przetwornice. Zmieniałem te przetwornice. E, w końcu tutaj zostawiłem chyba tą, która była tu i tutaj działa, a tu nie działa. Więc dzisiaj jeszcze jednym krokiem, jaki podejmę, jest, e, nowa przetwornica i cały nowy zestaw żarówek. Barwa, mm, niestety cztery trzysta. No ale chcę wziąć jak najtańsze po prostu, żeby w razie czego wykluczyć, a nie płacić za jakieś kurwa premium, a okaże się, że mm, to nie żarówki. Przetwornica, e, żarniki i zobaczymy. I teraz jeszcze coś, co wydawało mi się oczywiste, ale widzę, że niestety, e, nie. Światła, kolory świateł, ludzie, e, tych postojówek to <laughs> R G B, to są żarówki, które sobie wkładacie i zmieniacie sobie na pilocie, jakie tylko kolory chcecie. Jak widzicie, teraz aktualnie są, e, białe, więc nie ma problemu. Ojku. Przydałoby się też przepłukać te lampy od środka wodą zdemineralizowaną. Wierzcie mi, działa to cuda, już sprawdzałem. Nic, spróbujmy działać, żebym mógł kurwa normalnie w poniedziałek pojechać ze światłami, a nie na przeciwmgielnych. A, i żeby było śmiesznie, wyobraźcie sobie, że lampa ta to jest Anglik. Gość w opisie Allegro nic na ten temat nie napisał. E, cenę dał jak za Europę, w sensie za normalnie nie jako U K.
I na przeglądzie wyszło mi, że to jest Anglik. Otworzyłem z gościem spór. On się nie poczuwa do winy, twierdzi, że lampa została zdjęta z europejskiego auta, że widocznie były właściciel nie, musiał zmienić lampę, a oni tego nie sprawdzają. Ja mówię, ale to przecież nie jest moja wina, że to zmienił, ja kupiłem lampę europejską. Z tym, że w opisie nie było, że ani to euro, ani to U K, więc po prostu wziąłem. Kontaktowałem się tam z rzecznikiem, on powiedział, że sprawa jest wygrana, bo ja nie mam obowiązku znać numerów katalogowych i tak dalej jako konsument. A on powinien normalnie oddać hajs i wziąć tą lampę, bo był niepełny opis lub zatajenie faktycznego stanu lampy. Dodatkowo było napisane w aukcji, że lampę można zamontować w każdym serwisie w Polsce legalnie. Otóż nie można zamontować i nie uprawnia ona do jazdy po drogach, ponieważ jest prawostronna. Więc ja zamówiłem już drugą lampę, a w tym czasie będę przez spór Allegro dochodził, żeby tą zwrócić. Szkoda, bo y, ja już ją spolerowałem, wyczyściłem. Teraz nawet jeżeli będzie zwrot, to gość dostanie taki prezent. A, szkoda gadać, kurwa. Naprawdę takie cwaniaczki są, a dowiadywałem się, że y, dużo tak ludzi robi nawet z lusterkami, nie? Sprzedają Angolę, nic o tym nie mówiąc. Ech, totalnie popierdolona sytuacja. Nie świecą halogeny, mimo że wczoraj świeciły. Ściągnąłem zderzak, nie ma żarówki w halogenie. Mówię, może nie zapiął, ale nie ma też w obrysówce kabla. Natomiast tu została żarówka nieruszona, ale nie ma też wtyczki od czujniku T P M. Oraz nie ma obrysówki tej. A w zderzaku nie ma nic. A główna wtyczka jest nieruszona, tak jakby coś się z niej wypięło. I zachodzi podejrzenie, że gdzieś mi się ta wiązka, która idzie stąd, wyrwała i ją zmieliło. Ale wyrwała się w taki sposób inteligentny, że nie uszkodziła nic, kurwa. I już mnie chuj strzela. Najchętniej, słuchajcie, po konsultacjach z paroma osobami doszliśmy do wniosku, że ktoś mi tą wiązkę zapierdolił. Bo niemożliwym jest, żeby nie wyrwało, żeby nie połamało, nie połamało. Tu jest nic nieruszone, to jest wszystko jakby było po prostu wypięte. I ta wtyczka. Wypięte i zajebane.
Przecież się nie kradną.
Kurwa, wiązkę mi zajebali. Dobra, my jedziemy szukać wiązki, którą ktoś zajebał. Tymczasem zostawiamy tu Krystynę, niech se chodzi i przyjdziemy. Po czasie zobaczymy, czy nowe żarówki zgasną. Tyle fajnie, że okazało się, że to są jednak sześć tysięcy K barwa, ale Grześ popierdolił, bo przeczytał trzy tysiące dwieście lumenów i mnie wprowadził w błąd. Wiązka! Wiązka, where are you? Poszukiwania idą owocnie. Do tej pory znaleźliśmy dwie rękawiczki, które przypominały wiązkę, a za chwilę wszystko się okaże na tych kurwa dziurach u mnie. No i przejebaliśmy wszystkie miejsca, gdzie mogłoby to być. Ech, nie ma nigdzie.
I szczerze, ale tak całkiem szczerze, faktycznie, na początku się z tego śmiałem, ale wygląda to tak, jakby ktoś mi tą wiązkę zapierdolił. Naprawdę.
Sorry, no.
No ktoś ją... No to jest niemożliwe, żeby nic nie wyrwało, a się ładnie wtyczki podpinały. Do chuja walca, no. A to tylko dlatego, że zapiliśmy ją taśmą, a nie trytkami.
Tak.
Bo nie było trytek, kurwa. Dobra, czyli to i tak musimy zamówić wiązkę. No ale teraz pytanie, Krysia sobie tutaj chodzi od pół godzinki i zobaczymy, czy z ksenonem wszystko ok. Kurwa, tyle dobrze, bo jakbym miał jechać bez jednej lampy i bez halogenów. Grzegorz jedzie sprawdzić ksenony. Kurwa, jeżdżę i cały czas gdzieś podjeżdżam do kogoś, sprawdzam pod dupą, czy ksenony świecą. Bo to naprawdę, jak, jak to nie pomoże, to ja jestem w dupie, ja nie będę miał jak pojechać. No, tragedia. Nic, jadę teraz zrzucić tylko e, olej od wspomagania, płyn wspomagania i zalać A T F-a trójkę. Powinien coś pomóc. Bo Bartek twierdzi, że to jest wina chujowego płynu, jaki tam zalałem. Więc to zmienimy. No i chyba kurwa na tyle dzisiaj. Na pewno do zrobienia mamy <clears throat> gdzieś tam coś w półośkach. Nie przegubach, półośkach. Bo strzelają przy skręcie prawo-lewo. No, zostało parę takich pierdół, ale to jest coś, z czym się musiałem liczyć, że będzie wychodzić i będzie trzeba robić po kolei. No ale jak stara prawda mówi, tylko spokój może nas uratować. Muszę teraz spokojnie wziąć, czyli auto przygotowane do jazdy teraz po prostu i tyle. Jeszcze taki ostatni rzut okiem. A, to jest czarna satyna, a nie czarny mat. Tam niektórzy mówili, że w czarnym macie. Ja też bym w macie nie oklejał. To jest satyna. I dlaczego wlot w drugą stronę? Bo to nie jest wlot, tylko to jest wylot powietrza. Nie widziałbym sensu dawania tutaj wlotu powietrza, no bo niby na co? Żeby mi silnik z góry chodziło i to i tak by się tam kisiło całkowicie. A mi chodziło o to, żeby to powietrze, co wpada przez atrapę, co wydmuchuje yy, chłodnica, żeby to ciepłe wypierdalało górą, żeby się nie kisiło po prostu ciepłe w środku. Yy, nie ma tam ani intercoolera, ani żadnego filtra, nie ma tam gaźników, żeby był po cokolwiek tam potrzebny yy, wlot powietrza, rozumiecie? Dlatego jest to yy, w ten sposób. Ktoś tam porównał do, yy, że Subaru ma tak wloty, czy coś tam jeszcze ma tak wloty. No ale zobaczcie, co Subaru ma pod tymi wlotami, czego tutaj nie ma, co tu jest po prostu niepotrzebne. I tym akcentem, myślę, kończymy dzisiejszy odcinek.